Cześć, witajcie, ja jestem GamerLand, a to kolejny odcinek serii Let's Play Pokelife. Dobra, jak widzicie, byłem na treningu ponad 26 godzin, 20 minut i 38 sekund. Pora zakończyć i ile dostanę? Wow, sporo punkcików wędruje na moje Pokemonki. Okej, dobra, jak widzicie, to jest ponad 50% więcej znajdowanych jagód dzisiaj w dziczach. I jedziemy do lasu oczywiście, bo tu znajdujemy przynajmniej dobrą jakąś ilość tych jagód i można sprzedać albo dać na jakieś Pokemonki. Okej, co? Jakiś trener znowu? Czy nie znowu, bo pierwszy dopiero trener. Co ja mówię dopiero w ogóle? I tak, co on tutaj ma? Scytlera, Produktem. Ładnie, nie powiem, ale moje Pokemony są lepsze. Ach, moja sprawność naprawdę powalająca. O, dobra. No to lecisz tu. No fajnie mi się w ogóle przechodzi levelki na tym Hunterku moim. Już niedługo 30. Fajnie. Już niedługo jakieś 16 leveli i już może będzie ten wymarzony Gastly wersji Shiny. Kurczę, no już w sumie doczekać się nie mogę, kiedy go wyekspię. Trochę czasu schodzi nad tym, ale naprawdę warto jest. Albo go zostawię dla siebie po prostu. Nie wiem, możliwości jest wiele. Albo sprzedam, albo zostawię w przechowalni. Na przykład w rezerwie na przykład. Jakby na przykład jakieś ceny jego, czyli Gengara skoczyły, to zostawiłbym. Ale jeszcze nie wiem. Nasz czas w ogóle pokaże. Okej. Zajmijmy się lepiej grą, bo idzie nam dosyć, dosyć fajnie. Coś się złapało. Okej, Spearow. Dobra, to idziesz tu. No i łapiemy. O, coś się łapie. O, super, 12 już jest. Coś już będzie dla Hunterka. Wszystkie jakie jagody znajdę, znaczy no, większość to znajduję fioletki. I fioletki to zawsze daję Hunterkowi. Taki mój ulubieniec teraz się zrobił. Ale nie, wszystkie Pokemony są tutaj u mnie w drużynie równe. Choć wiem, że większość to Pokemonami tymi co w drużynie nie gram, tylko dwoma, bo teraz gram Haunterem i Gengarem. No to wiecie, no to ciężko jest pogodzić to wszystko, żeby tak pokonywać akurat każdą jakąś walkę. Ciężko. Ja wolę to szybko jakoś expić, a potem to już jakoś samo idzie. Tak. 8 dostaliśmy fioletek, 10 czerwonych i to jest niefajne. To też niefajne. Pidgeotto. Max. Jedziesz. Słab się. Czemu się nie chcecie łapać w ogóle? No. Jakieś jagody, na przykład o niebieskie jagodki. Niebieskie jagody to bym kurczę sprzedałoby mi się. No, znów Aerodactyl. Strasznie dużo Aerodaktylów jest w jakichś walkach z tymi trenerami. A, od razu już dam. Sporo hajsu dać. Sporo. No ale wydaje mi się, że jakieś 20 tysięcy zarobiłem na tym. A lepiej mieć przecież uleczone niż że w ogóle, żeby nie było uleczone, bo jak są nieuleczone, no to wiecie, zawsze można w ogóle to spieprzyć za przeproszeniem i mogą nas pokonać inni gracze, albo jeszcze raz jakiś wystąpił. I czy... <clears throat> Dobra, to tak. Tak, dobra. No, jeszcze jakieś 450, no 60, 460 i mój Haunter przejdzie na poziom kolejny, czyli jaki to będzie? Odpowiedź 30. Wow. Nikt by się tego nie spodziewał, naprawdę. Dobra, już 50 punktów, zaraz weźmiemy sobie klikanie. Ale to jeszcze na chwileczkę. O, kolejny Aerodactyl. To już nie wiem, trzeci chyba dzisiaj, albo drugi. Nie mam pojęcia, ale Aerodaktyle to naprawdę wpadają u tych trenerów to cały czas przeważnie. Dobra, Ekans wędrujesz tutaj. Co jeszcze? Tu.
Dobra, wezmę tylko klikanie i... Okej, klikanie jest zrobione. Wędrujemy do dziczy. O, super, na początek 25 punkcików. Wędruję na moje konto. Superaśnie, superaśnie. Dobra. 9 200 mają te Pokemony. Dobra, kolejny. Jedziemy. Czerwony. Wygrasz? Wygrasz. Co to dla ciebie? Taki wielki parascz. Dobra, złapiesz się? Nie złapiesz się. Ciekawe, jaki dzisiaj jest Pokémon, ja nawet nie patrzyłem na to. O, fajnie, Snorlax. Ale dobra. Nie będę nawet patrzył na to, bo to i tak zbytnio mnie nie interesuje. Po prostu sam chciałbym mieć tego Pokemona, ale jakoś się nie wydarzyło, żebym go miał, no to trudno. No trudno. 150. O, 18, super. Dobrze, nice. A więc kolejny. O, już jest 700 punktów. Spoczko dosyć. Nie powiem. Dobra, teraz uleczymy sobie te Pokemonki nasze. O, Pikachu. No, nie wiem, leży sobie tego. O, złapał się na normalnego Pokeballa. Lol. <laughs> Według też się złapał. No to już nie można. One się łapią dzisiaj. Nie wiem, czy to taki fart.
Beedrill wędrujesz tutaj na Turko i Pidgeot, ty na Kręzolka i ty wędrujesz tu. Okay. Od razu sobie wezmę już trening. I to by było na tyle. Jeśli filmik wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, będziecie wtedy na bieżąco. Dobra, ja się z wami żegnam. Cześć! Siema!